O, już chyba. Ok, dajcie mi znać, czy dobrze widać, czy dobrze słychać. Dzisiaj, tak jak pisałam w postach różnych tam i mówiłam w stories, lekcja będzie po polsku, bo poruszę temat, który jest ważny dla osób początkujących, który jest problematyczny dla osób początkujących. Dlatego właśnie stwierdziłam, że jednak po polsku, bo dostawałam od Was informację, że czasem no jednak nie rozumiecie wszystkiego, nie wszystko jest jasne. No i właśnie dlatego <laughs> stwierdziłam, że właśnie będzie dzisiaj po polsku, ok? Także osoby bardziej zaawansowane, nie denerwujcie się, dla Was też coś się znajdzie ciekawego, tak myślę, bo osoby zaawansowane też popełniają błędy, o których dzisiaj będę właśnie mówić. Ostatnio było o wiekach, było o tym, jak mówić o latach, tak ogólnie, więc dzisiaj kontynuujemy troszeczkę ten temat i będziemy mówić o datach, a konkretniej o dniach. Ale zanim do tego dojdzie, dzisiaj zacznę od powiedzmy ogłoszeń, bo nie mogę się doczekać, żeby Wam pokazać nasze cudeńko. Dzisiaj ruszyła sprzedaż, jestem z tego bardzo dumna. To jest projekt, o którym na pewno już o którym już na pewno słyszeliście. Zrobiliśmy go wspólnie z Karoliną z Język Włoski na Dobranoc na Facebooku. I normalnie no, wyszło bardziej piękne, no piękniejsze, mówi się tak po polsku. Wyszło ogólnie più bello, molto più bello di quello che ci aspettavamo, niż to, co mogliśmy się spodziewać. No i generalnie obiecywałam Wam, że pokażę trochę stron, bo na blogu pokazywałam tylko styczeń. Możecie zobaczyć, o, styczeń. Ale obiecałam, że pokażę Wam jeszcze kilka innych dni. Na przykład pokażę Wam te, które mi się najbardziej podobają. Marzec, zobaczcie, jakie cudo. Oczywiście tutaj mówię o tych obrazkach na górze, tak? Bo jeśli chodzi o dni, tak jakby no, imprezy, jakie są, no to to wszystko wygląda tak samo. Wszędzie jest po prostu flaga włoska, jeśli to jest święto włoskie, a flaga polska, jeśli to jest święto polskie. Jak coś to opisywałam to dokładniej na blogu, także to akurat możecie sobie spokojnie tam zobaczyć, poczytać. Jeszcze z takich, co bardzo lubię, no ja lubię włoską kuchnię, więc też maj jest jednym z moich faworytów. Albo na przykład jeszcze mogę Wam pokazać, generalnie staraliśmy się wybierać takie mniej znane miejsca, Ale jednocześnie, żeby było to powiązane tematycznie z tak jakby z przyimkami na dany miesiąc. Tak jak pisałam na blogu, na każdy miesiąc wybraliśmy jakiś temat. Na przykład w lutym są to ubrania, moda. We wrześniu tutaj mamy rzeczy związane z tym, ze szkołą, z tym, jak możemy pisać. Co prawda nie do końca jest to związane, obrazki nie są do końca związane właśnie z tym, no bo też nie zawsze się dało, nie zawsze to mogło być ciekawe, ale stwierdziliśmy, że jeśli właśnie ma to być, no to tam, gdzie się dało, to po prostu dałyśmy jakieś fajne rzeczy, a tam, gdzie się nie dało, no to po prostu dałyśmy jakieś ładne widoczki. Mam nadzieję, że Wam też się tak to spodoba, tak jak nam, bo tak jak mówię, no to jest, wydałam w tym roku bardzo dużo produktów, ale nie wiem, żaden mi się może nie podoba aż tak jak ten, nie, może nie powinnam mówić takich rzeczy, no ale taka jest prawda, a zawsze prawdę się powinno mówić, nawet jeśli nie jest taka fajna. Jeśli macie jakieś pytania do kalendarzy, to śmiało piszcie. Ja wrócę do tego tematu jeszcze na końcu, żeby też tak jakby osób, które są zainteresowane szkoleniem, nie zatrzymywać aż tak długo. Ale tak jak mówię, chciałam po prostu Wam o tym teraz wspomnieć. Tak samo chciałam Wam też wspomnieć o tym, żeby tak jakby podkreślić fakt, że te kalendarze są w sprzedaży tylko przez 2 tygodnie. Są one w dwóch formatach. Format ten, który Wam pokazałam, to A4, taki sam jak kalendarze ważnych dat, o których mówiłam jakiś czas temu. Swoją drogą kalendarze też, jeśli chcecie kupić, to koniecznie w tym tygodniu, bo będzie podwyższona cena od przyszłego poniedziałku, także na pewno warto sobie teraz to zobaczyć. No i po prostu teraz się na to skusić, tym bardziej, że są też promocje świąteczne. Więc tak jak pisałam też w newsletterze, bardzo dużo się dzieje, więc też mam po prostu, nie wiem, nawał tych wszystkich informacji, jakie chcę Wam przekazać. No i po prostu dużo, dużo tak jakby zdaję sobie sprawę z tego, że właśnie dużo jest takich komunikatów, ale jednocześnie też wiem, że no nie wszyscy dostają też te komunikaty. To niestety jest też taka smutna prawda social mediów, że no jednak te zasięgi są cięte strasznie, także tutaj <laughs> przepraszam, jeśli słyszycie to po raz kolejny, ale cały czas też ktoś tam pisze, że dopiero się dowiaduje o tym, także wybaczcie, że tak to właśnie jest. Co jeszcze? Ostatnie ogłoszenie i zaczynamy już konkrety. W przyszłym tygodniu jest 11 listopada, więc prawdopodobnie nie usłyszymy się na żywo, nie zobaczymy się w poniedziałek na żywo, ale żeby Wam to wynagrodzić, usłyszymy się we czwartek o godzinie 20 na pełnoprawnym szkoleniu.
które będzie miało formę podobną jak tutaj, jak te nasze spotkania poniedziałkowe, ale nie będzie to takie krótkie. Nie będzie to tylko taka jednostronna gadanina, taka jaka jest teraz tak naprawdę. Będzie to szkolenie, na którym Wy poćwiczycie też praktycznie przyimki, bo będzie ono o właśnie przyimkach związanych z czasem. Troszkę pociągniemy ten temat. Jeżeli myślicie, że to dzisiejsze szkolenie, nasze mini szkolenie, tak, oraz to z ubiegłego tygodnia, no to już dużo wiecie o przyimkach i to tyle wystarczy, to niestety nie, to jest dopiero bardzo, bardzo początkowa, tak jakby początek tej całej wiedzy, jaka się za tym kryje. No i postanowiłyśmy z Karoliną, że będziemy robiły więcej takich szkoleń właśnie skierowanych na przyimki, bo przyimki to jest temat, no temat rzeka. Każdy, kto gdzieś tam uczy się tych przyimków, tak, po włosku prepozycjoni, wie, że to jest temat rzeka, temat bez końca. I jesteśmy obie tego zdania, że nie da się sensownie ugryźć tego tematu na jednym spotkaniu. Dlatego stwierdziłyśmy, że podzielimy to sobie właśnie na różne spotkania i po prostu będziemy tak jakby wdrażać stopniowo tę wiedzę również na fanpage'u. Także o tym jeszcze będę nieraz mówiła. Jeżeli chcecie się zapisać na szkolenie, to po prostu włoski.pl/webinar. Te linki oczywiście potem zostaną na Facebooku, będą w opisie nad filmem, na Instagramie macie wszystkie przydatne linki w bio. Także tam wszystko, na Instagramie tam jest trochę tych linków już podpiętych, ale bez problemu znajdziecie to, czego szukacie. Także no. Poza tym zawsze możecie do mnie napisać w razie czego i skieruję tam, gdzie trzeba. Ok, jeśli chodzi o sprawę teraz, dajcie mi sekundkę. Muszę przełączyć na drugim telefonie na inny internet, bo mam jakiś problem na tym. Ok, teraz powinno być ok chyba. No to na to nie ma czasu. Dobra, sorry. Teraz muszę sprawdzić, czy na Facebooku wszystko dobrze działa. Ach, problemy techniczne. Miodzio. <laughs> W międzyczasie może napiszcie mi, co u Was w ogóle. Co myślicie o kalendarzu? Podoba Wam się? Dajcie mi znać, proszę. U mnie jest otwarte. Jak Wam się podoba? Co jeszcze chcecie może wiedzieć? Może macie jakieś pytania odnośnie właśnie tego kalendarza? I jak coś, to odpowiemy sobie jednak teraz, póki nie sprawdzę. Jeśli ktoś jest na Facebooku, możecie mi dać znać, czy wszystko jest ok. Może tak będzie szybciej.
Chyba jest ok. Nie, chyba jest jakieś opóźnienie. Dobra. O, mogę sobie pomachać, super, dobra. Ok, Facebook działa. Przepraszam bardzo za to, no problemy techniczne. No i urok live'ów jest niestety taki, że nie wiadomo, co się dzieje i trzeba reagować na bieżąco. Nie możemy tego wyciąć, bo to jest właśnie na żywo. Dobra, do rzeczy. Dzisiaj, tak jak mówiłam, będziemy sobie mówić właśnie o datach. Więc zacznę od podstawowego pytania. Podstawowa tak jakby rzecz, jeśli chodzi o datę, to zapytać się, jaki dzisiaj jest dzień. Tak przykładowo, tak? Po włosku mówimy che giorno è. To jest tak ogólnie, jaki jest dzień. Jeżeli chcemy podkreślić che giorno è oggi, jaki dzień jest dzisiaj. Co ciekawe, to podstawowe pytanie może się przydać też w innych sytuacjach. Na przykład che giorno è il concerto? I to już tak jakby to pytanie odnosi się do jakiegoś wydarzenia, które odbędzie się kiedyś, na przykład raczej w przyszłości, tak? Kiedy jest koncert, w jaki dzień jest koncert? Che giorno è il tuo compleanno? W jaki dzień są twoje urodziny? Więc to tak jakby jak już zapamiętacie sobie ten początek che giorno è, to potem możecie sobie już odpowiednio to dostosować do waszych potrzeb. Czy to pytanie, jaki dzisiaj jest dzień, jaką dzisiaj mamy datę, czy to właśnie do zapytania, w jaki dzień coś się dzieje, w jaki dzień coś się wydarzy. Także che giorno è. Oczywiście od tego che giorno możemy też zacząć inne pytania, na przykład che giorno ci sentiamo, w jaki dzień się usłyszymy, che giorno ci vediamo, w jaki dzień się zobaczymy. Więc che giorno i coś tam dalej. Ale wracając do pytania, tak, oczywiście jak zadajemy pytanie, to musimy też na nie odpowiedzieć. I tutaj zacznę może od dni tygodnia, tak? Jeżeli chciałabym powiedzieć, że dzisiaj jest poniedziałek, to po prostu mówimy oggi è lunedì. Nic więcej nie dodajemy. Oggi è lunedì. Jeżeli chcę powiedzieć już troszkę konkretniej, troszkę dokładniej, to mówię oggi è lunedì 4 novembre. Zwróćcie tutaj uwagę na to, co dajemy, a raczej czego nie dajemy w tej sytuacji. Nie dajemy rodzajników. Ani przed dniem tygodnia, ani przed liczbą określającą dzień, czyli 4, tak? Dzisiaj jest poniedziałek, 4 listopada, oggi è lunedì 4 novembre.
Dlaczego zwracam uwagę na to, że tutaj nie ma rodzajników? Bo jeżeli damy rodzajniki przed dniem tygodnia, to uzyskamy całkiem inne znaczenie i w tej sytuacji nie będzie to poprawne. Tak samo, jeżeli chcielibyśmy powiedzieć po prostu, że dzisiaj jest 4 listopada, to musimy, w tej sytuacji musimy powiedzieć il. Oggi è il 4 novembre. Troszkę płynniej, oggi è il 4 novembre. Ok? Czyli jeżeli mówimy bezpośrednio, że dzisiaj jest 5, 10, 20, to musimy zawsze użyć rodzajnika określonego. W przypadku większości liczb będzie to po prostu il, bo liczby w języku włoskim są rodzaju męskiego. Ale są pewne wyjątki. Na przykład wyjątkiem będzie dzień moich urodzin. Urodziłam się 8 grudnia, więc powiem sono nata l'8 dicembre. L'otto. Mamy L apostrof, bo otto zaczyna się na samogłoskę, a jak wiecie, na pewno wiecie, rzeczowniki męskie w liczbie pojedynczej rodzaju męskiego mają właśnie, rozpoczynające się na samogłoskę, mają właśnie taki rodzajnik, więc liczby traktujemy tak samo. Więc l'otto, l'undici, to też jest inny przykład, 11, tak? Tutaj też będzie właśnie l apostrof, l'undici novembre. L'undici novembre è festa nazionale in Polonia. Okay? 11 listopada jest święto narodowe w Polsce. Innym wyjątkiem jest też pierwszy dzień miesiąca. Nie wiem, czy zauważyliście, czy nie, może nie zwróciliście za bardzo na to uwagi, gdy w tych przykładach, które dotychczas przytoczyłam, było wszędzie quattro, undici, czyli takie najzwyklejsze liczby. Oggi è il 4 novembre, il mio compleanno è l'8 dicembre, l'11 novembre è festa nazionale. Wyjątkiem jest pierwszy dzień tygodnia, bo tutaj mówimy pierwszy, po włosku primo. Ok? Czyli możemy powiedzieć tutti i santi è il primo novembre. Wszystkich świętych jest 1 listopada. Il primo novembre. Jak widzicie, tutaj też pojawia się w dalszym ciągu rodzajnik, ale nie mówimy l'uno, mówimy il primo. I to jest wyjątek, ponieważ tylko pierwszy dzień będzie miał taką zasadę. Bardzo częstym błędem jest używanie tego na przykład dla 21. Często słyszę il ventiprimo i tak jest takie zamieszanie. Nie jesteście pewni na szczęście, bo to dziwnie brzmi. Tak? Nigdy, przenigdy nie będziemy tego używać w ten sposób, tylko dla primo, czyli pierwszy.
Od razu może powiem, jak byłoby dla 21 dnia. To byłoby il ventuno. Po prostu. Żaden ventunesimo ani nic takiego. Il ventuno maggio, jeżeli to jest 21 maja. Macie jakieś pytania? Jeśli tak, to oczywiście piszcie. Wydaje mi się, że też trochę nie na bieżąco, w sensie jak zwykle chyba jest jakieś małe opóźnienie tutaj, więc ja po prostu wrócę do tych pytań później w razie czego, ok? Dobrze, o czym jeszcze mam? Aha, właśnie, miałam jeszcze powiedzieć, wrócić do tematu dni tygodnia. Bo na początku powiedziałam przykład oggi è lunedì, tak? Czyli dzisiaj jest poniedziałek. I tutaj właśnie zaznaczyłam, że w tej sytuacji nie dajemy rodzajnika. Ale od razu powiem, tak jakby przypomnę może o tym, kiedy dajemy rodzajnik z dniami tygodnia. Czyli kiedy powiemy il lunedì. Powiemy to, gdy odniesiemy się do czegoś, co dzieje się w każdy poniedziałek. Na przykład mogłabym powiedzieć noi ci vediamo sul live, ci vediamo dal vivo il lunedì. Czyli il lunedì to jest to samo, co ogni lunedì, w każdy poniedziałek. To samo będzie oczywiście dotyczyło wszystkich innych dni. Il martedì, il mercoledì, il giovedì, il venerdì, il sabato oraz la domenica. Domenica jest jedyna w rodzaju żeńskim, więc la domenica è un giorno libero. Il sabato mi piace andare al cinema. Ok, czyli to wszystko oznacza czynności lub rzeczy, stwierdzenia ogólnie, które mogą dotyczyć każdego tygodnia, każdej soboty, każdej niedzieli. I tylko i wyłącznie wtedy dajemy rodzajnik. Jeżeli mówimy o tym, że dzisiaj jest jakiś konkretny dzień, dzisiaj jest wtorek, dzisiaj jest piątek, to nie dajemy rodzajnika. Rodzajnika nie dajemy też z takimi słowami jak dzisiaj, jutro, wczoraj. Ci vediamo domani. Ci sentiamo oggi. Ci sentiamo stasera. Tak, stasera, nie mówimy oggi sera, pamiętajcie o tym. Ci sentiamo stasera, ci vediamo dopo. Wszystkie takie słówka, które też jakoś określają nam czas, określają nam dzień, tylko trochę w taki inny sposób, nie taki bezpośredni, też nie będą wymagały rodzajników.
O, widzę, że tutaj cały czas ktoś dołącza. Cześć, witajcie. Ciao a tutti. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego, jak mówić o datach lub dotyczące kalendarzy, to oczywiście piszcie. Za chwilkę będziemy sobie kończyć naszą lekcję, bo standardowo no, te poniedziałkowe nasze spotkania są dość krótkie. Taka jest ich zasada. Mamy małą porcję wiedzy, którą możemy od razu użyć, którą możemy od razu przećwiczyć w jakiś sposób i od razu no, po prostu wprowadzić w życie. Przepraszam, jeśli popełniam jakieś błędy po polsku, ale no. <laughs> Jak wiecie, ja się cały czas uczę polskiego, a dzisiaj jestem jakoś bardziej zmęczona i słyszę, że chyba nie do końca mówię poprawnie, <laughs> także przepraszam za to. Zdecydowanie wolę live'y po włosku, czuję się dużo bardziej, no, stabilnie, <laughs> że tak powiem, także mam nadzieję, że kolejny będzie po włosku. Okej. Więc tak, ja na dzisiaj skończyłam, jeśli chodzi o tą naszą pigułkę wiedzy, jaką chciałam Wam przekazać. Co do transkrypcji, tym razem jej nie będzie, bo stwierdziłam, że to jest trochę za mało, żeby robić transkrypcję, tym bardziej, że lekcja jest po polsku, a te transkrypcje, które właśnie są na blogu, mają większy sens, gdy lekcja jest po włosku i nie każdy jest po prostu w stanie to zrozumieć. Także tym razem transkrypcji nie będzie, ale pomyślałam sobie, że w sumie mogę wykorzystać newsletter do tego, żeby zrobić też taką powtórkę z tego, więc pomyślałam sobie, że w przyszły poniedziałek w newsletterze po prostu zrobię taki mały skrót tej lekcji i tylko i wyłącznie tam będzie ta transkrypcja obecna. Więc jeżeli chcecie mieć to po prostu na piśmie, no to wyczekujcie mojego maila, jeśli jesteście na liście, a jeśli nie jesteście, to możecie się zapisać na blogu. Pod każdym postem jest formularz do zapisu. Możecie się zapisać też na webinar, też wtedy dołączycie do newslettera, albo na stronie poprostupowłoski.pl/newsletter, pisane newsletter. Też możecie się zapisać i wtedy no, nie przegapicie tego maila. Kiedy po włosku? Po włosku prawdopodobnie na następnym live'ie, czyli skoro w przyszły poniedziałek prawdopodobnie nie będzie, no to pewnie za 2 tygodnie. To na pewno. Planuję też zrobić webinar, taki już pełnoprawne szkolenie po włosku, tylko że to będzie dla osób już zaawansowanych. No, muszę jakoś rozróżnić treści, żeby też każdy trochę znalazł coś dla siebie, także w czwartek 14, czyli w przyszły czwartek, będzie szkolenie trochę dla wszystkich osób, które chcą sobie powtórzyć przyimki.
związane z czasem, ok? Także to będzie i dla początkujących, i dla zaawansowanych, bo uważam, że przyimki to jest temat dla każdego. Każdy popełnia błędy na różnych poziomach zaawansowania, także no, poza tym to szkolenie będzie darmowe, także nic nie tracicie. Jedyne, co trzeba zrobić, to po prostu się zapisać. Co do jeszcze tego włoskiego, bo widzę tutaj smutną minkę w komentarzu. Po prostu bądźcie na, no, zaglądajcie do moich stories, bo na co dzień też staram się mówić po włosku z polskimi napisami. No to są takie minimalne pigułki, które mogę wykorzystać. Co prawda, no teraz przez weekend jakoś za dużo się nie udzielałam, no bo mam też trochę taką zasadę, że weekendy i w sumie, w szczególności gdy jest jakieś święto, to jest jednak czas dla rodziny i no po prostu mnie nie ma w internecie, natomiast daję z siebie wszystko na co dzień, więc po prostu wyczekujcie może no po prostu moich stories. Jak coś, to zawsze możecie do mnie napisać, czy po polsku, czy po włosku. Jeśli napiszecie do mnie po włosku, to ja odpiszę do Was po włosku, więc też macie takie darmową, powiedzmy, no, opcję, żeby poćwiczyć ten włoski i w obie strony, zarówno aktywny, jak i właśnie pasywny, gdzie no, czytacie moją odpowiedź. Dobra, coś jeszcze? Macie jakieś pytania? Coś jeszcze chcecie się zapytać lub chcecie mi powiedzieć? Ja może w międzyczasie rozłączę już Facebooka, bo tutaj widzę, że za bardzo aktywności nie ma, ale zostanę jeszcze na chwilkę na Instagramie, bo widzę, że właśnie tutaj jeszcze może ktoś coś chce, także ciao Facebook. A, nie mogę trafić. <laughs>